Ej, cała baza jest otwarta!
Co ty pierdolisz?
Ej, APC jest tam APC.
Ty, oni to otwarte mają, dawaj!
Jest otwarte! Tam jest, tam jest!
Dawaj, dawaj, szybko tepaj! No my u nich w bazie jesteśmy, trzeba iść tepaj po stilkę.
Garażem!
Ale Steve APC chyba jest, APC.
Dobrze. Leży.
Masz no!
Nice. Zbieraj ity z nich.
Oni tam kurwa średnio grają i no i ta. I grają roleplay.
Nie wiem, ale wiem, że APC to tu koło nas jeździ.
Pa, i coś tu przyładuje, coś dużego kurwa.
Ja. Jeżdżę APC, tylko jeden tu biegał, ale...
Nasza?
Nie, to nie nasza chyba.
Jak nie nasza?
No a skąd mieli ją wziąć?
Nasza.
Nie była w bazie?
Retowski sniper.
Jezu, sniper, co za piątym strzałem trafił. Dawaj, wjeżdżaj tu APC tą.
Tam typ w wodzie, ale bambol chyba.
No ja pierdolę.
No ja wjechałem, ja driver, ale wiesz, że ty nie widzisz, ale to. I co chuju, dobra, ja idę mu nie robię nic.
Polskiej bazy kampi.
Dobra, ja tam wjadę, ja tam wjadę.
Dobra, widzę go, widzę go.
Gdzie on jest?
Jest tam na murku, przy bazie u niego.
Na górce.
Na górce czy kurwa
No.
Na górce pod naszą bazą.
kampi z bazy?
No ja już wjechałem, chłopaki.
Leży.
Ja już...
Ej, zabijcie typa pod garażem u nas.
No rozlał tyle, że...
Jest! Dobra.
No żal.
Kurwa.
Ty, jest tu chyba ktoś, nie?
Co?
Ty, Mosiu.
Twój stary się zrespił, zobacz.
<laughs> No patrz, wiadówki wrócił.
<laughs>
O, bo nas przyjadą! Płyń, płyń, Retu, płyń!
Ej, no trochę przypał.
Maleci ty.
Szybciej, Retu! Dobra, jedziemy! Walimy ich po kołach, dawać!
Tylko trzeba uważać, bo ten Womenerino może tutaj gdzieś być.
Ej, bo tu Winner był. Leży.
O, no chyba już go nie ma.
Nie nadaje się.
Ale lipę odjebałeś.
Tam nic nie straciłem.
Ty, ich tu 8 jest.
A czekaj, ile ich jest w teamie?
Nie wiem, no żartuję, że 8, ale było ich dużo.
A ten craftingu.
Ej, nie wzięli pompy.
Czterech, oni czterech dają, czterech.
To zombie trzeba było sklirować. Wybieg jeden.
Wysiadł, ale nie ma nic.
Biorę mapelka, bo jestem świetny w tą grę.
Wysiadł, uwaga.
Kurwa. Ej, jest z pompą. Pomóż, nie ma mamo, kurwa. Dobij go, dobrze. Ty jeszcze jeden chyba? Typ wyszedł jeden.
User in your channel timed out.
Ha, wyrzuciło go.
Drugi, kurwa. Dobra, leżę. No nie. Chłopy jeżdżą w 4 APC, tam każdy z pompą wysiada, to naprawdę. Sram na takie granko.
Ty, ja się wejdź w
No pusto, pusto to nyko z niego.
Ja mam w szafce.
Ale jest.
Kurwa w szafce.
To. Prawdę mówiłem.
O.
Idzie jakiś typ z pompą do mnie.
Czekaj na parówę, Mosiu.
No to się zgadzamy w jednej kwestii.
Gdzie masz pompiarza?
Ktoś u mnie na mili. Nie.
Dasz radę, ma pistolet, Mosiu, znaczy Retu.
On jest za tym. Za ogrodzeniem chyba.
Dasz radę. On wcale nie ma pompy i cię nie bejtuje, Retu, wcale nie ma pompy, typek.
Pewnie bajtuje.
Jak ma pompę, to go nie raz.
Oczywiście, że ma pompę.
Widziałem, że ma pistolet. Pistolet to jest, raszuj go, Retu. Zmienili pistolet.
Nice. Gitara. Ej.
Ej, są w bazie, cio, cio, cio. Ej, szybko na postilkę ktoś idzie.
Ej. Chomaj ktoś po stila.
To ty idź.
No szybko, ja tu jestem, kampię.
No leć, sojek. Drzwi otwiera.
A gdzie jest stilka, gdzie jest stilka? APC, w APC jest?
Ty, on z kałachem, kurwa.
Ej, cała baza jest otwarta.
Co ty pierdolisz?
Ej, w APC jest stilka, w APC?
Ty, oni to otwarte mają, dawaj!
Jest otwarte. Tam jest, tam jest.
Dawaj, dawaj, szybko tepaj.
Tam jest w bazie jest.
Plecy, chyba.
Ale gdzie w bazie?
No my u nich w bazie jesteśmy, czaisz, tepaj po stilkę.
W garażu, w garażu.
Ale stilka, gdzie jest stilka? W
No.
No gdzieś szuka, gdzieś będzie.
APC? W APC chyba jest, w APC.
Dobrze. Leży.
Masz no.
Nice. Zbieraj ity z nich. Elo!
Któreś APC jest, czekaj, jeszcze tutaj tylniej jest, kurde, muszę się cofnąć, czekaj.
Tutaj normalnie szafy są, łóżka tu są. Jedno tam zostaje w pokoju, ale nie mogę go wziąć.
I temki tu są.
Ej, stilka tu jest! Mam tu stilkę!
Lokuj, lokuj,
Już biorę, już biorę.
Czyli nie ma stilki, nie brać.
Mamy, mamy, mamy.
Mamy. Jaka jazda!
Tepnij Dizzy, tepnij Dizzy.
Karma zawsze wraca. Nie mogę wyjechać tylko, kurwa.
To ja jadę.
Aha, to ty jedziesz, dobra.
<laughs>
Dobra, wyjeżdżaj nią. Ej, on tu jest! Kurwa! Nie zauważyłem, że to on. Weź ktoś wyjdź i daj mi, tepnij mnie.
No, teraz się spali.
Wyjdź ktoś i tepnij mnie.
Nie, nie, on tam jest. Ta.
Ale gdzie my je schowamy?
Wyjebany w tej, znaczy szkoda.
Gdzie my je schowamy?
Nie wiem nawet za bazę, stary. Dobra, dawaj, jedziemy tym.
Ej, nie, to ja...
Nie, nie, jedź, dawaj, jedziemy tym na chatę, po prostu.
Zjebali się trochę, mogliście nie wysiadać, to by było już w ogóle ma.
No ja zjebałem, ja myślałem, że tam ktoś od nas stoi, a to się okazało, że to od nich już tam typ był, wiesz? Już mało ważne. Ale dobra, mamy APC-t.
A tylko itemy mieliście.
No ja kałacha straciłem i pompę, ale już jebać to.
Ja robię garaż.
<laughs>
<laughs> Ej, Mario, ale my też nie mamy. Taki problem jest.
Proszę.
Niestety. Zobacz, ja nawet item. No.
<laughs>
Blowtorcze miał, Worf. <laughs>
Ur.
A i co? Nie, drzwi zostawiłem otwarte. Dobra, Mosiu zamknął. Odpierdala się jakaś chora akcja, że nas rajdują z rana. Taka akcja, sytuacja ogólnie. I powiem wam, że nie jest kolorowo, bo nie wiem, co tutaj się dzieje. Ja dopiero co wszedłem do Mosia. I oczywiście to był jakiś offline rajdzik robiony na nas. Odpaliłem sobie właśnie komputerek i Mosiu mi tu coś pisze, że ty, siema, rajdują. Więc wszedłem zobaczyć, co tu się dzieje. Muszę jakieś itki pozbierać. Widzę, że chyba dupnęli nam szafy na dole. Tak mi się coś wydaje, bo mieliśmy tutaj szafy. Nie wiem, gdzie tutaj są typy, to jest ten problem. Dobra, tam widzę, że na górce ktoś łazi. Najgorzej, że nie mam broni żadnej na long range, więc nie za bardzo mogę nawet takich typów A. Sorry. Mosiu coś pisze o tym, że mamy 804 za darmo, więc chyba wychodzi na to, że zabił tutaj kogoś. A, tak mi się wydaje. Nie wiem, bo niestety nie gadam z nim na TS jeszcze. Więc nie wiem, co się tutaj dokładnie wydarzyło.
A, siema, siema.
Ty no powiedz mi, co tu się odjebało.
Kurwa ważę, typy kurwa C4 stawiają, no to wyłażę z tej bazy z shotgunem, zajebałem ich. No i potem kurwa oni mnie zajebali. Ostatecznie to ja ich zajebałem, no i mam kurwa te C4 i wszystko z nich.
No nice. Kto to rajdował?
Jazda była. Trewisto, Dynia, kurwa sąsiady nasze.
He, no to nieźle. Luknąłbym sobie od góry, ale tam tak kurwa z bazy pewnie od razu walić będzie. Jest pod drzwiami.
No poczekaj, zaraz się zajebie.
Dostał z pompy Rus. Dobra, schował się do wody, bo... <laughs> He. No dobra, to jest... To ma tyle sensu. Ja sobie próbuję na tego typa powyskakiwać z tą pompą, a ten od razu z góry kurwa napierdala z tego mapla. Co jest w garażu?
Zobacz.
<laughs> Lol. <laughs> To niezły zestaw militarny małego, <laughs> małego żołnierza. <laughs>
O jest, kurwa, kupił blunto znowu.
Ładno niego, dobrze.
Dostał. Trochę po łbie, ale się skitrał od razu.
O, młodosław. Sąsiad za nami, uważaj.
Aha.
Chyba sąsiad mi się kurwa wydaje. Dobra, nie.
Ja pierdolę. Gdzie?
Kurwa, na most, po lewej. Przy krowie jest, kurwa, do wody leci teraz.
Przykro mi, ja pierdolę.
Do wody, pod kamieniem, pod mostem jest.
Pod kamieniem czy pod
Dobra.
Pod kamieniem, te pachoma, kurwa.
mostem?
Nie dam mu.
No we, przestrasz go.
Czekaj, może go trafię z Ace'a.
No wal.
Pa, co się dzieje?
Pod mostem jest, pod mostem, spierdala, słyszy chyba.
Pa, co się dzieje?
Jest pod kamieniem, tam, no. Łapę.
Nice.
Elo.
Kurwa, info w Boga, widziałeś to?
A. A nie pierdol tyle.
Co to za łuk ma być?
Co miał?
<laughs> Krzysiu z łukiem biega?
Krzysia, no.
Tak. Zabijałem go i mu zeskapowałem, kurwa.
Temu to już się musi nudzić.
Typ bogatku.
Jest tu ktoś? O, Chinol.
Jeden.
Jeden, drugi, trzeci.
No daj coś postrzelać, no.
No tata, ty się lepiej kurwa naucz strzelać.
<laughs>
<laughs>
Dobra, teraz chociaż hitki pozbieram. A tu nawet nic nie ma, ja pierdolę, z czym oni tu przybiegli? Z gównem.
Nie no, tutaj.
O, pompa jedna, no super. I co to już? Wow, ale staw. I oni w tej bazie biegają. O, tu jest typek biednego jakiegoś bambola. Zabiłeś.
A, trudno. Polowanie po tysiaka.
Gdzie on ma bazę?
Chyba typ mi na plecy idzie. Się skrada. Dobra.
Piękna sprawa, piękna.
Vlog, on to vloguje, kurwa, go zabiłeś. Ja pierdolę. Wstydziłbyś się. Agresywny.
Koło drzewa. Ło, gdzie on ma bazę, kurwa?
O, tam płynie jakiś kolejny kozak. Hakier. Idę zebrać.
Oni są mocami.
Jest na dachu, na dachu jest.
A no prawda, prawda.
Wbijamy do nich do środka?
Ty, pa, się baguje ci, kurwa. Ta kurwa gości tu był, easy.
Tepnijcie mnie do środka.
Ty.
Zamknij drzwi, a tu jest lutrum, tu jest lutrum.
Weźcie mnie, tepnijcie tam.
Ty masz ammo do shota?
Wytyfy.
Ty, łap to, łap to, łap to. <laughs>
No na pewno coś w końcu otworzą. A jeszcze chacie jest u góry jak coś, nie? To jest ten sort graczy, co dłużej niż minutę nie wytrzyma bez sprawdzenia.
Kurwa.
Jeszcze mam...
Uwaga, uwaga, gdzieś coś będę otwierać.
Elo.
Dobra. <laughs> Myślałem. Mamy już dwa pokoje przejęte, już dwa pokoje.
<laughs> To co, jeszcze parę.
Powoli, <laughs> powoli do przodu. O kurde, no faktycznie bluncik jest. Ty, to trzeba uważać.
Ta, tu są łóżka, tu są łóżka, tu są łóżka.
Dobra, to patrzymy te dwa wejścia, bo jak z bluntem wyjdzie, to może lipa.
Które mam patrzeć, bo nie wiem.
Ja patrzę metalowe. Trzeba uważać, bo mogą nam plecy zrobić, nie?
Będzie otwierał, na pewno będzie otwierał.
Chyba ten Mazurska tam jest. Z tym bluntem.
Tam ma blunda.
No, no, no. Tu jest za dużo miejsc do patrzenia tu jest.
Nie, oni tam hałasują po prawej.
Cio, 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 cio.
Popie.
Dobra.
Leży.
Nice. Zbieram z niego blunta.
No fuck.
Ej, no zamknął! <laughs>
No to...